Cześć, z tej strony Chris, witam was bardzo serdecznie. Tym razem jesteśmy w hmmsim Metro, które tutaj troszeczkę zaniedbałem, przyznam się szczerze, ze względu na brak czasu. Robiliśmy trochę live'ów, gameplayów, no i samo życie jest tak absorbujące, że no hmmsim Metro gdzieś tam zszedł na dalszy plan, ale w sumie czas wreszcie tutaj wrócić do tego symulatora, szczególnie że no była aktualizacja, <laughs> tylko że prawie miesiąc temu, no ale myślę, że tak czy tak warto sobie tutaj o niej porozmawiać i sobie przejechać, bo no jest to w sumie dosyć spora aktualizacja, bo dodano tutaj nowy pociąg, tutaj właśnie ten, czyli teraz mamy trzy maszynki. Mamy tutaj ten taki najprostszy, bardziej złożony i taki już chyba najnowocześniejszy, jeśli chodzi o te trzy maszyny. Jestem ciekaw jeszcze, ile w ogóle pociągów się pojawi i co jeszcze ten symulator będzie miał do zaoferowania. Jeśli chodzi o jakieś inne rzeczy, to tutaj jak widzicie, na przykład możemy teraz sobie włączyć, wyłączyć DSD Control, czyli nie musimy już trzymać cały czas spacji, żeby dodawać mocy i żeby nas tutaj system nie zatrzymał. Także jest to fajne. Ja tu mam wyłączone i już teraz całkiem fajnie mi się jeździ. Druga rzecz, którą tutaj możemy od razu już na samym początku zauważyć, to są światła. Do tej pory mieliśmy tylko podstawowe światła naszego pociągu. Teraz dodatkowo mamy światło w kabinie i jeszcze światła drogowe, przez co te światła są dłuższe, mocniejsze. Także tutaj to są takie ważniejsze, ciekawsze zmiany, które dodano, jeśli chodzi o tutaj te podstawowe elementy. A resztę aktualizacji sobie też omówimy, bo mam tutaj ściągę i jeszcze o nich wspomnę.
Ale myślę, że już tutaj sobie zrobimy scenariusz nowym pociągiem. W sumie ja nawet nie pamiętam, czy jechaliśmy na którymś gameplayu tym drugim, ale pokażę wam już tutaj ten. O, jak już zauważyliście, pierwsze co się rzuca w oczy to właśnie taki boom, takie wejście po prostu tutaj do tej kabiny trzęsące się. To jest taki element, który tutaj wprowadzono, jakby nadający takiej energii rozpoczęciu rozgrywki, że tak powiem, czy tam tego przejazdu. Tu wam pokażę, jak ta maszyna wygląda na zewnątrz. Nie będziemy się tutaj spieszyć z przejazdem, szczególnie że tutaj dosyć krótki jest przejazd, więc warto sobie tutaj kilka elementów omówić, zobaczyć, jak ta maszyna wygląda. Tutaj, jak widzicie, mamy światła, załóżmy, powiedzmy podstawowe. I teraz jak nacisnę plus, to widzicie, że te światła się wydłużyły, chociaż tutaj z przodu nie widać tego, ale po bokach jest to zauważalne. No i światła kabiny też tutaj są dodane. To jest ten podstawowy, który na samym początku nim jeździliśmy. Nawet świateł nie miał załączonych. Dobra, to co? Pojedziemy sobie kawałek. Ja tu sobie już skonfigurowałem troszeczkę inaczej klawisze, tak jak w Train Sim 2, dzięki czemu po prostu będę mógł, łatwiej mi będzie sterować tutaj naszą maszynką. Jeszcze tutaj ważna sprawa, bo widzę, że nie mamy mocy, nie, musimy zmienić tutaj napięcie i teraz już będziemy sobie mogli pojechać. I jeszcze sobie obejrzymy naszą maszynkę podczas jazdy. Nie będę tutaj na razie przyspieszał. Dobra, jeszcze kamerą sobie trochę tutaj posterujemy. O proszę, tutaj już na światło dzienne. Myślę, że mu światła zgasimy. I może jeszcze pozwolimy mu tutaj tak się pokazać w kamerze. <coughs> Nie chcę za dużej tutaj prędkości ustawiać, żeby nie stracić kontroli, kiedy już będziemy dojeżdżać do następnej stacji, więc... A, jeszcze... Nie, no czekajcie. Bo chciałem tutaj, żeby... Dobra, jednak przyspieszymy. Bo faktycznie tutaj jest tak, że trzeba chwilę poczekać, zanim kamera sama się zacznie obracać za naszym pociągiem. O właśnie. Tutaj niestety nie mamy nad tym kontroli, tylko to jest taki automatyczny element. Jedziemy tutaj 25 km na godzinkę, ale też nie chcę, tak jak mówiłem, tutaj przyspieszać, żeby no móc sobie chwilę tutaj porozmawiać o tych wszystkich. O, już dojeżdżamy do stacji. To jednak sobie porozmawiamy o tym później.
이번 역은 신길역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 5호선으로 갈아타실 고객께서는 이번 역에서 내리시기 바랍니다. 이 역은 타는 곳과 전동차 사이가 있습니다.
No tutaj pani się musi wygadać.
내리실 때 조심하시기 바랍니다.
Nie do końca wiem, o czym dokładnie mówi, ale
This stop is Singil. Singil. The station number is 138.
chyba to samo, co tutaj pani po angielsku.
The doors are on the left. You can transfer to the line number 5. Please watch your step.
Czyli takie podstawowe informacje. Tutaj też musimy pamiętać, żeby się ustawić odpowiednio, żeby otworzyły nam się drzwi. Dobra. Oj, trochę za mocno się zatrzymałem.
이번 역은 첨차역입니다. 이번 역은 첨차역입니다.
Tutaj ktoś jakiś czas temu narzekał, że właśnie musimy się tak tutaj ustawiać, ale gdyby nie było tego tutaj wskaźnika, że tak powiem, żebyśmy zatrzymali się w odpowiednim miejscu, wtedy nie moglibyśmy przyjąć pasażerów, bo po prostu drzwi tutaj nie ustawiłyby się Tak w takiej pozycji, gdzie są tutaj te automatyczne też drzwi, które wpuszczają do pociągu. Więc musi być coś takiego, żeby było wiadomo, żeby maszynista wiedział, żebyśmy my wiedzieli, jak się zatrzymać, żeby pasażerowie mogli sobie wskoczyć do pociągu. Dobra. Jedźmy sobie tutaj jeszcze powoli, a ja tutaj wam przeczytam niektóre, znaczy postaram się wszystkie, mam tutaj tak przetłumaczone, powiedzmy z translatora, poprawki, tak, bo to jest ogólnie pierwsza aktualizacja, więc będzie, mam nadzieję, jeszcze wiele tych aktualizacji, nowinek tutaj i tego wszystkiego, bo no nie da się ukryć, że ten symulator ma naprawdę mega potencjał, jest naprawdę wizualnie i grywalnie bardzo dobry, jest spora grywalność i przyjemność tutaj z przejazdów, więc no liczę na to, że tutaj będzie się to rozwijało w dobrym kierunku. I tak, dodano nowy pociąg. To jest właśnie ten pociąg, który dodano. Nie wiem, co to jest ogólnie za pociąg, czy to jest pociąg oparty na realistycznych... O! Nie mam pojęcia tutaj, nie śledziłem jeszcze tego, nie analizowałem, jak to jest w rzeczywistości. W każdym bądź razie, no mamy nowy pociąg. Dodano też efekty fizyczne, fizykę tutaj jazdy. Pociąg bardziej się trzęsie, jak pewnie zauważyliście, o na przykład tutaj teraz, gdy przyspieszamy, pociąg reaguje właśnie na to.
이번 역은 대방역입니다.
Twórcy jeszcze tutaj twierdzą, że to nie jest dopracowane, bo to jeszcze widać, że to nie jest całkowicie tak jak trzeba, ale nad tym pracują.
내리실 문은 왼쪽입니다. 이 역은 타는 곳과 전동차 사이가 넓습니다. 내리실 때 조심하시기 바랍니다.
This stop is Daebang.
Dobra, jeszcze sobie tutaj podjedziemy i podejmiemy dalej dyskusję na temat tych aktualizacji.
Daebang. The station number is 137. The doors are on your left.
Tu się dużo dzieje, dużo się dzieje, tutaj dużo jest.
Please watch your step.
O, chyba coś tutaj.
이번 역은 청차역입니다.
Nie wiem, dlaczego mnie zatrzymało,
이번 역은 청차역입니다.
ale wiecie, jak to jest.
이번 역은
Jak jeździsz i nikt nie patrzy, to jest wszystko ok. <laughs>
이번 역은 청차역입니다.
Kiedy właśnie wszyscy patrzą, wtedy nie wychodzi to jak trzeba.
이번 역은 청차역입니다.
이번 역은 첨차역입니다.
O, teraz będzie lepiej.
이번 역은 첨차역입니다.
Chociaż jest mniejsza widoczność, ale słońce tutaj ostro daje po oczach.
이번 역은 첨차역입니다. 이번 역은 첨차역입니다.
Dobra, jeszcze podjedziemy.
이번 역은 첨차역입니다. 이번 역은 첨차역입니다.
No dawaj, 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 dawaj.
이번 역은 첨차역입니다.
Jeszcze troszeczkę i stoimy. Tutaj ostatnio trochę grzebałem w ustawieniach graficznych. Nie wiem, czy przypadkiem nie spowodowało to, że niektóre gry wyglądają trochę słabiej, bo postawiłem na wydajność. Wiecie, wiadomo, o co chodzi. Train Sim World 2 tutaj u mnie zbyt mocno się krzaczy. Dobra, i na czym skończyliśmy? Na czym, moi drodzy, skończyliśmy tutaj? Na fizyce, która została tutaj zaimplementowana do tego symulatora. Dodano światła drogowe i oświetlenie kabiny, o czym już wspominałem. Dodano klakson. Nie wiem, czy usłyszycie, bo tutaj mam załączoną muzykę, ale oprócz... A myślę, że słyszeliście. Oprócz muzyki mamy teraz taki sygnał dźwiękowy. Także to jest też dodane. Dodano odległość przejechaną. Nie wiem, co to znaczy do końca tutaj. To by było trzeba przeanalizować. Dodano lampkę stanu drzwi na górze. Tutaj, jak pewnie zauważyliście, mamy napisane door i biała lampka, czyli prawdopodobnie jeżeli ona jest, jeżeli się świeci, to oznacza, że drzwi są zamknięte. Dodano język chiński, co w ogóle dla nas praktycznie nie ma znaczenia. Zmieniono kabinę pociągu numer 50, zmieniono numer pociągu z 30 na 25. Nie wiem do końca tutaj, o co dokładnie chodzi. Ulepszono klawisze DSD, zmieniono niektóre sygnały. No i to właściwie tutaj mamy z tych aktualizacji wszystko. Ja mam nadzieję, że ogólnie zaczną pojawiać się nowe trasy, kolejne pociągi. Mam duże, duże tutaj nadzieje, duże nadzieje wiążę właśnie z tym symulatorem.
이번 역은 노량진역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 9호선으로 갈아타실 고객께서는 이번 역에서 내리시기 바랍니다.
Tutaj jeśli chodzi o płynność, naprawdę wszystko jest
This stop is Noryangjin.
no o wiele lepsze niż Train Sim 2.
Noryangjin. The station number is 136. The doors are on your left. You can transfer to the line number 9.
Dobra.
이번 역은 청차역입니다.
Jeszcze kawałek podjedziemy. Tutaj właściwie jeszcze przejedziemy sobie przez most i już zaraz za mostem będziemy mieli koniec scenariusza.
이번 역은 청차역입니다.
Jeśli dobrze pamiętam.
이번 역은 청차역입니다.
Dobra, jeszcze kawałek. Tutaj trzeba utrafić.
이번 역은 청차역입니다.
To sobie tak ustawimy, żeby jeszcze sobie zobaczyć, jak te drzwi się zamykają. Tutaj dosyć ciężko się tak steruje. A, dobra. Nieważne. <laughs> Czekajcie, czekajcie, dajcie mi chwilę. Dobra, cofniemy. O, tak będzie chyba najlepiej. I sobie odjedziemy. No ale trochę słaby ten klakson. To właśnie nie pamiętam, czy będziemy już przez most jechać, bo jeżeli tak, to ja tutaj dodam już, ustawię wysoką prędkość. Pojedziemy sobie nawet setką. Zobaczcie, jak to wszystko jest płynne. Jesteśmy na moście.
Tutaj prawdopodobnie wcześniej tym srebrnym jechałem. Teraz jedziemy tym zielonym. I kiedy już zbliżamy się do ostatniej stacji, zmienia się też muzyka ta symfoniczna, którą wcześniej mamy. Wcześniej cały czas jest inna melodia, a tutaj pojawia się już całkowicie inna, która nas informuje, że dojeżdżamy do ostatniego punktu. Mam nadzieję, że usłyszycie. Wydaje mi się, że też poprawiono dźwięk tutaj przejeżdżającego pociągu po torach. O! No właśnie.
이번 역은 우리 열차의 마지막 역인 용산역입니다.
Coś takiego.
내리실 문은 왼쪽입니다. 소요산 방면과 경의중앙선으로 갈아타실 고객께서는 이번 역에서 내리시기 바랍니다.
No i teraz taki niezbyt lubiany przeze mnie element, kiedy ten tutaj pan nam ciągle coś...
빠르고 편안한 HTX와 일반 열차를 이용하실 고객께서는 이번 역에서 내리시기 바랍니다.
O kurczę.
용산역에서 출발하는 경춘선 열차는 콩레일 홈페이지 또는 가까운 역에서 시간을 확인하신 후 이용하시기 바랍니다.
Co ja tu przeoczyłem? Czasami nie do końca jeszcze tutaj ogarniam te momenty, w których nas tutaj system zatrzymuje,
This stop is Yongsan. Yongsan. The station number is 135.
ale to też wynika z tego, że
The doors are on your left. The last station.
bardzo mało jeszcze tutaj gram.
You can transfer to the train bound for Soyosan. You can transfer to the Gyeongui line. You can also transfer to the fast and convenient HTX or other rail services. Thank you.
Powiem wam, że teraz troszeczkę żałuję, że w ogóle tutaj do tego gameplayu dodałem muzykę, bo wydaje mi się, że troszeczkę wprowadza chaos, ale nie będę nagrywał jeszcze raz tego filmu, bo wydaje mi się, że powiedziałem wszystko, więc dobra. I być może gdybym nagrywał następnym razem bez muzyki, po prostu o czymś bym zapomniał, więc już zostawmy to tak, jak jest. Jestem tylko ciekaw, czy w przyszłości pojawią się tutaj pasażerowie i będą sobie wchodzić, czy jednak tutaj zostanie to bez tego elementu, który jednak jest ważny i nawet tak jak w maszynie, gdyby po prostu były to postacie, które stoją, nie ruszają się, to i tak dodawałyby tutaj kolorytu.
I teraz już tutaj musimy dojechać. Tu mamy chyba ograniczenie do 25, więc nie możemy sobie tutaj już zbytnio szarżować i musimy obserwować po prostu, ile mamy na liczniku. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj przejechać te czerwone znaczniki, a nie zatrzyma mnie przed, ale jeżeli zatrzyma, to też jest na to rada, więc jedziemy. Tak, udało nam się tutaj zakończyć scenariusz. Chociaż już go wcześniej skończyłem, ale tutaj właśnie jeszcze raz. Ja poproszę jakieś dodatkowe punkty za to, że <laughs> skończyłem go dwa razy. Także tak to tutaj wygląda wszystko. Mam nadzieję, że osoby, które jeszcze się zastanawiają nad hmmsim Metro, może nabiorą ochoty właśnie na ten symulator, bo jest naprawdę wart uwagi i powiem wam szczerze, że na tle teoretycznie małej ilości takich symulatorów pociągów, metra, to naprawdę jest interesującym tytułem, który warto wspierać i sobie zakupić, żeby twórcy tutaj mieli też takiego, nabrali wiatru w żagle i nam dawali tutaj coraz więcej kontentu, który by nas interesował. Ok, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że będziecie pamiętać o łapce w górę i subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A my się widzimy w następnych filmach, na live'ach i tak dalej, itp. Trzymajcie się ciepło, cześć!